Codzienny horoskop astrologiczny, dwudziestego lipca, moi kochani, czyli niedziela. Moi drodzy, w niedzielę energia robi się bardziej ruchliwa i lekka. Jakby po spokojnej sobocie coś w nas się obudziło i zaczęło zadawać nam pytania. Od rana księżyc wędruje przez znak byka, ale przed południem zmieni się wszystko. Moi drodzy, księżyc przechodzi do znaku bliźniąt. A to oznacza, że dzień zacznie płynąć po prostu szybciej. Może pojawić się potrzeba rozmowy, chęci podróży, wymiany myśli, a nawet drobnych zmian planów, jakie na dzisiaj mieliście po prostu rozpisane. Rano mamy sekstyl Księżyca ze Słońcem, czyli bardzo harmonijny początek dnia. To taki moment, moi drodzy, kiedy serce i umysł grają w tej samej drużynie. Możecie poczuć, że coś się w was układa wewnątrz, tak? Że jest dobrze tak, jak jest. To dobry czas na wyrażenie wdzięczności do wszechświata, nawet za drobiazgi, które będą przynosiły wam uśmiech. Dalej około południa Merkury robi trygon z Ceres, czyli mamy idealne warunki do rozmów opartych na zrozumieniu i trosce. To cudowny dzień na rodzinne spotkania, wspólne śniadania, rozmowy z dziećmi albo po prostu telefon do kogoś, za kim po prostu tęsknicie. To także, moi kochani, dobry czas na pisanie. Jeżeli prowadzicie dziennik, zacznijcie od zdania. Dziś dziękuję za i tutaj wpisujecie, za co dzisiaj dziękujecie. Po południu energia się bardziej rozkręci. Księżyc spotyka się z Uranem, czyli możecie dostać jakiegoś wyjątkowego olśnienia, nagłego pomysłu albo po prostu coś się wydarzy niespodziewanego. Moi drodzy, zmiana planów, spontaniczny, nagły wyjazd. Dlaczego nie? Wszystko jest możliwe przy działaniu Urana. A potem będzie jeszcze lepiej. Moi drodzy, sekstyle Księżyca z Saturnem i sekstyl Księżyca z Neptunem. Tutaj pokazują, że możecie dzisiaj połączyć właśnie własną wyobraźnię z pełnym rozsądkiem. I to dobry dzień na rozmowę o marzeniach, nie tylko tych duchowych, ale i całkiem życiowych. A na zakończenie dnia mamy, moi drodzy, trygon Księżyca z Plutonem, co doda nam do całego dnia pewnej duchowej głębi. To taki aspekt, który pozwoli poczuć, że wszystko, co robicie, ma naprawdę znaczenie, nawet jeżeli to tylko niedzielna herbata z kimś bliskim. Moją radą na dzisiaj jest to, abyście mówili, słuchali i, boj, i, i żebyście byli po prostu obecni. Dzisiejsze rozmowy mogą wnieść więcej światła niż po prostu myślicie. A jakie są szczęśliwe znaki dzisiaj? Bliźnięta, panny i koziorożce. A szczęśliwe liczby cztery, jedenaście i dziewiętnaście. Tak, moi kochani. Błękitny chalcedon jako amulet Wam polecam na spokojną komunikację i otwartość serca. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Cześć kochani.